Jesteśmy w firmie Solana w Wiercieniu Małym i zademonstrujemy Państwu, że tak powiem, proces wytwarzania pierogów. Zacznijmy od maszyny do zagniatania ciasta. Jest to stary niemiecki kemper, tak zwany gniotca nie łamiotca, woda. No proszę, nie kręci się. Kręci się. Widać, że szef nie robi pierogów, nie?
A szef to co, nadzoruje wyżej, wyżej.
Szef konsumuje, sprawdza, że tak powiem, organoleptycznie i smakowo, czy wszystko jest w porządku. To jest miejsce, gdzie gotowe ciasto już jest formowane w takie, no, porcje do wałkowania.
Mhm.
Tu mamy wałkownicę. Może z tamtej strony. Właśnie tu już jest ostatni, wyjeżdża po ostatnim rozwałkowaniu placek. Krojony jest przez te wykrojniki. I tu przy właśnie takie paski z ciasta. I tu przy takim pięknym stole na naszych formierkach, czyli takich ręcznych zaciskarkach, panie robią pierogi, wrzucają na tą taśmę i pierogi wyjeżdżają z tamtej strony ugotowane.
Mhm.
Maszyny nie będziemy otwierać, bo i tak nie będzie nic widać, bo tam jest po prostu kłąb pary. Możemy przejść na drugą stronę. Gotowane pierogi nakładane są na blachy i na tym regale jadą do chłodni. Te pierogi jadą do Bielska, te pierogi jadą do Białegostoku na giełdę, na Andersa. Jesteśmy z drugiej strony chłodni. Tutaj, że tak powiem, wózek z pierogami z chłodni wychodzi na tą stronę. Te pierogi są przygotowane do Siemiatycz. Farsze są robione na bieżąco. Pierogi są zawsze świeże. Ze względu na to, że nie mają w sobie konserwantów ani środków jakichś barwiących, polepszaczy smaków, to mogą się nazywać pierogi domowe. No, tak jakoś działamy.
Mhm.
W tej chwili są na tapecie szlachcice, pierogi zwane szlachcicami.
O!
To są tarte ziemniaki smażone na boczku i cebuli i zaraz spróbujesz gorących pierogów prosto z produkcji.
Mhm.
Nie ukrywam, że takie są najlepsze, chociaż po odgrzaniu też są bardzo smaczne, ale my mamy akurat ten przywilej, że możemy spróbować tego na świeżo, no prosto, prosto, prosto z gara, jak to się mówi.
No nic, pozostało mi nic innego, jak zarekomendować, żebyście po prostu Wiercień Mały, to jest miejscowość na trasie Siemiatycze-Bielsk Podlaski.
Tak, około...
Odbijamy od głównej drogi z 2-3 km, nie więcej.
Nie, od 19 to mamy 800 metrów dosłownie.
No, słuchajcie, rzut beretem. Można w czasie drogi, jak się jedzie, zadzwonić już do was
Można. I zamówić, szczególnie w sobotę, jeżeli chodzi o kiszkę ziemniaczaną, to radzę wcześniej się umówić, bo można odjechać z kwitkiem.
zamówić, nie? Mhm.
No, niestety nie jesteśmy w stanie zrobić takiej ilości, żeby wszystkim wystarczyło, szczególnie jeżeli to jest długi weekend, albo jakiś odpust, albo jakieś święto większe, to wtedy lepiej się wcześniej umówić, zadzwonić, po prostu zamówić i tam na określoną godzinę. My wszystko wytłumaczymy już później.